Kim jest Cal Kestis? Uwaga, spoilery z gier. To Souls-like'owy przykład rudego złomiarza, pokazujący, że nawet będąc sześćdziesiątą jesteś w stanie wejść w związek z siostrą nocy. Nakurwiał z Praufem w Sekiro, czyniąc z siebie obiekt z limitowanym paskiem parowania. Choruje na Alzheimera, przez co zapomniał, że może robić double jumpa, wall runninga, force pusha i pulla. Po zetknięciu się z określonymi hitboxami jest w stanie przypomnieć sobie określone skille. Lekarze go nienawidzą, spotyka na swojej drodze odpowiednik artu tylko takiego, którego może schować do kieszeni. Służy mu za healera, hakera i mini palnik do jajecznicy. Cal jest fanem mongolskich jebnięć, więc w drugiej części jest w stanie puścić bangera, którego słuchał na robocie. Po globalnym evencie, który zniszczył serwery, Cal jest jednym z Jedi, którzy mają lepsze R N G niż Sejber w dobieraniu budy do kompa.
Tutaj fabrycznie była zamontowana piwnica. Musiałem wywalić, rozwierciłem tutaj i wywaliłem jeszcze zasilacz, żeby ta karta mogła w ogóle zaciągać jakkolwiek powietrza, bo tam było tyle miejsca.
Może spowalniać czas, czyniąc z N P C wycieraczkę pod giry. Podróżuje z wiecznie wystrzeloną jak automat mistrzynią Jedi i czterorękim mistrzem kasyna, który zawsze stawia na czerwone, a wieczorami puszcza pewniaczki.
Dobra ręka i dobra passa.
Jego mistrz Jaro Tapal to tak naprawdę Dwayne The Rock Johnson, który pod przebraniem szkolił Cala na wyskilowanego Souls Mastera. Jest w stanie zmieniać lightsabera na one handa one handa z blasterem, double handa double blade'a jak Maul i wielką pałę. Legenda głosi, że poncho, które zbiera Cal, służy mu za szmatę do podcierania dupska, dlatego są tak ciemne.